Cześć, siemano, z tej strony Kuba Gospodarz. Sorry za taką długą przerwę na kanale, ale niestety miałem sprawy różne do załatwienia. No i tak trochę zwlekałem z tym, już po, jestem po siewach. Co w tym sezonie siałem? Siałem, tutaj wam zaraz pokażę, co ja siałem. Tu jest akurat posiane żyto. No pszenżyto, ale tu jest więcej żyta. Tego pszenżyta. A na, znowu na drugim tam kawałku, to był film ze żniw. Tam żniwa były wtedy. To mój brat nagrywał, no to tam jest pszenica zasiana i no i tutaj jeszcze miałem, zostało trochę w siewniku tej pszenicy. To tu jest właśnie pszenica. Tu, ale i ona tak jest, mieszanka to jest tak na paszę i tak na paszę, także no widać, że żyto, gdzie tu jest żyto, a tu gdzie pszenica. Pszenica dzisiaj też byłem za szosą, tam na drugim kawałku, no to właśnie jest taka sama jak tu, a żyto jest takie większe, bo tam też jest samo się żyta. No jak już będą kłosy praktycznie, to muszę jechać i wyciąć tam żyto. Po prostu tutaj tak, no na tym kawałek, na ten kawałek był wywieziony tam bardziej po środkach, było tak gdzieś dotąd wywieziony obornik, no i tam troszeczkę. No i tutaj będę też wywoził, bo jeszcze mi zostało tutaj dosyć, dosyć jeszcze mi zostało tej kupy. Tamta kupa co była, to mi zniknęła, teraz ją będę robił tutaj. Jak tą oczywiście zapełnię, to ją tutaj będę robił. No i tutaj wywożę na razie. Wczoraj trochę powywalałem obornika. Też nie za dużo, bo po prostu miałem taki. Tylko już wam pokazuję od, od ilu królików wyrzuciłem. Miałem też od kaczek wyrzucić i od kur, ale nie wyrzuciłem. Tutaj wyrzuciłem. Tu mam właśnie co? O, tu wyrzuciłem od... Y, Tutaj nie było żadnego. Dzisiaj dopiero tutaj te włożyłem, bo tamte tam gdzie były, no to mi wlatywały. Y, tu mam tego białego samca, co go zostawiam. To też u niego wyrzuciłem, te dwa boksy. Y, tutaj mam samce, które muszę je też wystawić na sprzedaż. Tu mam tego już caruszka samca, który on będzie cały czas, bo na razie żadnych zmian nie ma. No tylko jest tylko ten zmiana. Pamiętacie tamtą samicę? Ją nawet chyba mam.
Zaraz zobaczę, czy ja ją mam, czy nie mam. To jest z mojej hodowli. Yy, to też jest z mojej hodowli. No i ta też. To nie, nie mam, bo poszła na ubój. Tu doszła do jedna samica. Yy, nowozelandzka, średnia rasa. Także no tak trochę mniejsze. Tu są o, właśnie od tamtej, co właśnie co na ubój. Yy, teraz tak. Tu są te o, te króliczki, czyli te samiczki. Cztery sztuki. One są na... Coś, coś kamera nie może złapać. One są na sprzedaż. One są wystawione po... Były wystawione po czterdzieści złotych. Zmieniłem dzisiaj cenę na trzydzieści złotych. Bo no nikt nie chce kupywać teraz królików w ogóle. Ale tu mam prawie czterdzieści sztuk. Tu mam cztery. Tu mam trzy sztuki. Trzy sztuki można dołożyć. Trzy, no to mam cztery, cztery to mam osiem. Bo w szóstce jednej dokładam. siedem, sześć, osiem, dziewięć, dziesięć. Mam jedenastą. Tu mam tak y, dwanaście. I małe policzmy. dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. osiemnaście, tutaj mamy dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. Ja im zaraz będę dawał jeść. dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć. Tu już mamy trzydzieści. No i tu tych samców to jest trochę dużo. trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści osiem. Jeszcze jeden biały. trzydzieści. Tu pewnie będzie. Nie, jest tylko jeden tu samiec biały. trzydzieści dziewięć chyba mam teraz. No tak jakoś, no ale ta jest zakocona, ma teraz w październiku tylko jedenastego. Także no czterdzieści. Tu jeszcze mam jednego samca.
Tu mam czterdzieści sztuk. Dzisiaj będę musiał jeszcze umieszać mieszankę, bo tylko mi tyle zostało, a że ja jutro też idę do pracy na ósmą rano. Rano nie będę miał czasu, żeby to umieszać i nie wiem, czy właśnie jadę motorem albo autobusem. Będę musiał, no to jak autobusem, to trochę wcześniej muszę stanąć. Także zbytnio nie wiem. Biorę swoją koneweczkę. Koneweczkę, no. Yy, inaczej. Nie, zapomniałem, jak to się nazywa. No ja to nazywam nabierkę moją odliczoną. Nie wiem, ile tu będzie miała kilo gramów. Możemy sprawdzić. Wagę ja mam. Hmm, tarujemy. No owiec jest ciężki, także na razie na owcu obliczymy. No tu ma osiemset dziewięćdziesiąt cztery owiec. I żyta. Pszenicy właśnie się nie będę miał za rok, to pszenica pójdzie. A żyta mamy no kilo. Także trochę jest z tego. No ale tu nie wiem, ile ma litrów. To jest chyba starsze. Także dwie, trzy. No i to będzie czwarte. I jest moja konewka, no chyba tak. No konewka jest inaczej, ale tu jest konewka, a tu jest... Yy... A na końcu języka. Yy, ale chyba wszyscy wiedzą, o co chodzi, a jak nie, to będzie gdzieś wyświetli się napis. Yy, mamy dwie, to już wystarczą te żyta. I teraz tak, tu mam koperek suszony. I kładę jedną garść, dwie garści. I to wszystkie króliki dostają. Bez wyjątku, czy to jest matka karmiąca, czy nie matka. No i jeszcze idę po dwie kolby kukurydzy. No i kaczkom zaraz też jedzenie muszę im trochę pościelić. Mam kukurydzę. O, no i tu mam jeszcze do do no, skurowania.
Ptaszkom jeszcze muszę jedzenie zrobić. No, sam siód zrobię. Yy, teraz tak. Ktoś by musiał to zrobić tak, jakbyście wy widzieli. Okej. I to się trzyma, dobra. No i muszę kukurydzę po prostu tu dwie kolby. Jeszcze słonecznika nieraz dodaję, ale teraz mi się skończył, a jeszcze mi na polu kwitnie. Jutro też będę może pozbieram ten słonecznik. Z, z jednego pola są już przekwit. Także tu jeszcze słonecznik pójdzie, ale słonecznik to już bardziej zimą. Totalnie. Dobra, i jeszcze ostatnia kolba. Dobra. I jeszcze jedna. Ostatnia, już tamte króliki już się nie mogą doczekać. Ja im tak to zawsze daję rano, bo z wieczora to jeszcze mają. Czyli z rana jeszcze mają, a, a wczoraj to w ogóle rano nie dostała, tylko dopiero na wieczór. Także to one tak nie dojadają i dlatego im daję tylko raz dziennie. Dobra, teraz wszystko wymieszam.
No i coś takiego. Coś takiego dostają. Wiadomo, bardziej się staram, żeby miały więcej owsa. Także no. To teraz tak. Podamy tym, co mają wyjedzone, bo te, co nie mają wyjedzone, to ja im nie, nawet nie będę dawał. Te widzę, że mają sam owies i niewyjedzone. No tu jest jeszcze o dobry owies. Na żyto jeszcze trochę się trafia. No ale tylko kukurydza i koper. A tu, tu tak samo. Samo dobro. One nie wyjadają. Także tym nie będę dawał. Niech wyjedzą. Do rana będą miały. Może te głodomory będą miały. Boże, skąd one mają papierek, to ja nie wiem. Nie, tak samo. Nie wyjedzone, także do rana. Czy najlepiej tylko teraz wodę ponalewamy, bo wszystko ma. Dobra, ja to wsypię z powrotem. Okej. Tylko wodę im ponalewam. Te, co mają mało. I idziemy zrobić kaczkom jeść. Bo kaczkom tym jeszcze wodę trzeba nalać. Te mają akurat wyjedzone, to tym nasypiemy samcom, bo, no bo ich jest dosyć dużo, tych samców, także one też właśnie będą na sprzedaż, tamte samce. Tylko nie chcę wystawiać od razu jedno ogłoszenie i zaraz drugie, bo nie będę wiedział, z którego ogłoszenia dzwonią. Bo ja wolę, jak ktoś dzwoni, albo jak pisze es em esy. No i się tu najedzą. Jeszcze tutaj mają z boku, także im też nasypię z boku, bo one się za, zabiją o jedzenie. To są takie głodomory, że to by można dawać dwa razy dziennie. O. Te, co tutaj przychodzą jeść, no to wiedzą, że tutaj im zawsze sypię, to przychodzą jeść. A reszta je tutaj.
No i to tak wygląda u mnie. Ten ma, tym nasypałem świeże, bo im zmieniłem, bo tam to wysypały. Rozwaliły tam to nie, yy, karmidło. A tu już wcześniej rozwaliły inne osobniki. Także no. Dobra, bo ja dużo mówię, a mało działam. A już mam piętnaście minut filmu. Także wczoraj też śrutowałem. Też mi ze śrutowaniem zeszło, bo jeszcze musiałem śrutownik ustawić. Ale teraz śrutowałem akurat na kamiennym śrutowniku i no i myszy się wdały, jak to myszy zawsze. E, zanim ja uruchomiłem, no to trochę spędziłem czasu, żeby wziąć, wyczyścić, bo tu zawsze ich jest tam pełno. Jak się nie szlifuje, to teraz tam robią gniazdo, coś tam. I tu jest same żyto, także nic ja tu innego nie dodaję. No owsa też bym mógł dodać, ale to bym musiał przez oborę nieść, a, a jak działa same żyto, to też będzie dobrze. Nic się nie stanie. No. Ładnie wygląda, zamoczone. Kaczki to aż będą szalały. To ja im najpierw pościelę, bo to one to jak to kaczki. Brudno tak jak u świń. Świnie tak samo. Dobra, ja was tutaj zaraz gdzieś ustawię. Raczej tu. O. Tu. Ok. I pościelę im i zaraz im daję jedzenie, żeby się widzieć. I teraz damy jedzenie. One i tak jutro zaraz będą to miały mokre, także i tak jutro im wywalę. I tak.
I teraz wam nakręcę timelapsa, jak one jedzą. No jak widać, kaczki jedzą, są zadowolone. Y, tutaj nie dodaję, bo tu mają, tutaj samo mają. Wodę też tam już wodę nalałem. Także ja kończę już film. Jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale i na razie, cześć.